Piąte losowanie Bystrzaka przed nami. Złoczyńcy grasują po mieście, a nożyczki zaraz pójdą w ruch. Popatrzcie się, ile losów. Gdzieś w ukryciu, w głębi miasta jest Marysia, która będzie broniła dostępu do złych gier planszowych. Losy pocięte przez nieznaną moc. Marysia wyszła z ukrycia, aby ratować świat przed złymi grami planszowymi i wybiera. Uwaga! Jest hero. Kto?
Sebastian Mrozek!
Super!
Gratulujemy!
Gratulacje! Zostałeś super bohaterem. Już się z tobą kontaktujemy.